Kluczowe kosmiczne prawa rządzące wszechświatem i naszym życiem. Prawo jedności. Wszystko we wszechświecie jest ze sobą połączone i tworzy jedną całość. Wszystkie istoty, energie i zjawiska są ze sobą powiązane i wzajemnie na siebie wpływają. To prawo pomaga w rozwijaniu poczucia jedności i współpracy z innymi. Prawo przyczyny i skutku, karma. Każda akcja ma swoje konsekwencje. Wszystko, co robimy, myślimy i mówimy, ma wpływ na naszą przyszłość. To prawo pomaga w świadomym podejmowaniu decyzji i dążeniu do pozytywnych działań. Prawo wibracji. Wszystko we wszechświecie wibruje na określonej częstotliwości. Nasze myśli, emocje i działania również mają swoje wibracje, które przyciągają do nas podobne energie. To prawo pomaga w podnoszeniu swojej wibracji poprzez pozytywne myśli i działania. Prawo manifestacji. Nasze myśli i intencje mają moc tworzenia rzeczywistości. Poprzez skupienie się na pozytywnych celach i wizualizacjach możemy przyciągać do swojego życia to, czego pragniemy. To prawo pomaga w świadomym kreowaniu swojej rzeczywistości. Prawo równowagi. Wszystko we wszechświecie dąży do równowagi. Każda akcja wywołuje reakcję, która przywraca harmonię. To prawo pomaga w dążeniu do równowagi w swoim życiu, zarówno na poziomie fizycznym, emocjonalnym, jak i duchowym. Prawo wolnej woli. Każda istota ma wolną wolę i możliwość podejmowania decyzji. To prawo pomaga w szanowaniu wyborów innych ludzi i odpowiedzialnym korzystaniu z własnej, wolnej woli.